Żabka. Od małego sklepu do imperium handlowego. Żabka jest dosłownie wszędzie. W centrum miasta, na osiedlach, a nawet tam, gdzie się tego nie spodziewasz. Jak to możliwe, że tak szybko się rozrosła? Odpowiedź jest prosta. Franczyza. Od małego sklepu do lidera rynku spożywczego. Cofnijmy się do roku 1998. Polska przechodzi transformację gospodarczą. Na rynku działają już tacy giganci jak Carrefour, Tesco czy Lidl. Ale Żabka postawiła na zupełnie inny model. Małe, osiedlowe sklepy, w których można szybko zrobić codzienne zakupy. Nie musieli być najwięksi, wystarczyło, że byli najwygodniejsi. Franczyza – sekret sukcesu Żabki. Wyobraź sobie, że chcesz otworzyć własny sklep, ale nie wiesz, od czego zacząć. Skąd brać towar, jak przyciągnąć klientów, jak zarządzać biznesem. Brzmi jak spore wyzwanie, prawda? Wtedy pojawia się Żabka i mówi: hej, chcesz prowadzić własny sklep? Skorzystaj z naszej marki, naszego doświadczenia i sprawdzonego modelu, a my zajmiemy się resztą. Zamiast budować wszystko od podstaw, dostajesz gotowy sklep działający według standardów Żabki, z pełnym wsparciem na każdym etapie. Dlaczego to działa tak dobrze? Brak inwestycji na start. Żabka zapewnia lokal, wyposażenie i towar, a ty po prostu zaczynasz działać. Pełne wsparcie, szkolenia, doradztwo finansowe, inteligentne systemy zarządzania – wszystko masz pod ręką. Silna logistyka. Żabka ma własny system dystrybucji, dzięki czemu półki są zawsze pełne i świeże. Stabilne dochody, 3 miliony klientów dziennie to gwarancja wysokich przychodów dla franczyzobiorców. Liczby, które robią wrażenie: około 9 tysięcy franczyzobiorców prowadzi sklepy Żabka. W 2007 roku było 1100 sklepów, a w 2024 roku jest ich ponad 10 500. Tempo wzrostu jak kopiuj wklej na turbo obrotach. Czego można nauczyć się od Żabki? Franczyza to sposób na szybki rozwój bez konieczności ogromnych inwestycji. Wsparcie franczyzobiorców to klucz do sukcesu całej sieci. Stała innowacja pozwala utrzymać przewagę nad konkurencją. Podsumowując, Żabka to nie tylko sieć sklepów, ale prawdziwa maszyna do ekspansji, która zdobywa rynek w zawrotnym tempie.